Hej, fajnie, że jesteś. To kanał Cyfrowy Przyjaciel. Krótkie porady, recenzje, przystępny język, wszystko dla Ciebie. Lecimy. W tym materiale pokażę Ci krok po kroku, jak trwale usunąć konto w aplikacji TikTok. Najpierw uruchom aplikację TikTok i wejdź na swój profil. Stuknij ikonę menu w prawym górnym rogu. Przejdź do sekcji ustawienia i prywatność, a następnie wybierz konto. A następnie dezaktywuj lub usuń konto. W tym menu dostępne są dwie główne opcje. Tymczasowa dezaktywacja konta, która pozwala je w każdej chwili przywrócić, oraz trwałe usunięcie konta, które powoduje nieodwracalne skasowanie profilu i wszystkich powiązanych danych. Wybierz opcję trwale usuń konto. Określ powód, dla którego chcesz usunąć swoje konto TikTok, a następnie stuknij kontynuuj. Jeśli chcesz pobrać kopię swoich danych konta TikTok przed usunięciem, stuknij poproś o pobranie, a następnie zaznacz pole wyboru i stuknij kontynuuj. Przeczytaj informacje dotyczące usuwania konta i stuknij kontynuuj. Możesz zostać poproszony o wprowadzenie hasła do TikToka lub podanie kodu weryfikacyjnego wysłanego e-mailem. Zaloguj się na swoją skrzynkę e-mail i skopiuj otrzymany kod potrzebny do potwierdzenia w TikToku. Podaj kod lub hasło zgodnie z prośbą, a następnie stuknij usuń konto. W wyskakującym okienku stuknij usuń, aby sfinalizować proces. Twoje konto TikTok zostanie usunięte po 30 dniach od przesłania tych formularzy. Twoje konto i wszystkie dane zostaną trwale usunięte. Jeśli zmienisz zdanie i chcesz reaktywować swoje konto, zaloguj się ponownie do TikToka w ciągu 30 dni od usunięcia i wybierz reaktywuj. To wszystko. Fajnie, że oglądałeś. Jeśli ten poradnik Ci się przydał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. To dla nas naprawdę ważne. Codziennie publikujemy nowe, świetne poradniki technologiczne, takie jak ten.